Gdzie jesteście? Powiedzcie.
Y, jesteśmy tutaj w bawialni takiej.
W bawialni? Czy to na pewno jest
No.
Nieprawda, bo jesteśmy w bibliotece.
bawialnia? Mhm. A biblioteka to?
To takie, to takie coś, to, to jest takie coś, co się te, wy, to się wy, wypożycza książki, komiksy.
To takie miejsce, gdzie przychodzę z mamą albo z dziadkiem i wypożyczam fajne książeczki i później oddaję i mogę wziąć następne.
Takie. Albo nie, albo nie oddaję.
I, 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 i są takie skarby.
Książki też o księżniczkach na pewno są. Są o księżniczkach.
Ale i o, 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 o Spidermanie są, o Spidermanie są te komiksy i, tak, i, i takie są fa, fajne komiksy i ta pani, co mi te komiksy daje, to ja się z nią ożenię, jak będę duży.
I, i, i są te, te
Ja nie chcę. Ja, ja, ja.
ksio- książki.
Ty to, Julita, nie wiesz nic.
Bo biblioteka to jest taki super domek dla książek.
E nie.
Też mam taki dla lalek.
A wiecie, kto pracuje w bibliotece?
To y, tam pracuje taka pani, co ona y, krzyczy na mnie czasami, że nie oddałem. I, ale potem się już cieszy, że w porządku.
Bo oddaję.
Krzyczy?
Nie no, tak fajnie jest w bibliotece, ja lubię. Bo takie fajne są komiksy o takie o Spidermanie.
A, mo, a, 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 a moja ciocia jest bibliotekarką.
Super.
A, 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 a moja nie.
Bo
W bibliotece to pan, pani pracuje.
bi, bi, bibliotekarika.
W bibliotece to trzeba czytać książki.
Naprawdę?
Pewnie, że tak.
Pewnie.
Wcale nie trzeba, bo
Pewnie, że tak.
No tak.
można oglądać. Wcale nie trzeba czytać.
Nie.
Ja nie umiem czytać i oglądać.
A mama mi czyta.
Ja oglądam e, komiksy, obrazki.
O, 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 o.
Podobają mi się bardzo.
Czego nie można robić w bibliotece?
Wszystko ma. Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Nie.
Nie można butów puścić.
Mo, nie można e, niszczyć książek.
Mhm.
Będę, jak będę duża, to, to, to będę panią bibliotekariką. I, be, i będę, i
Nie, ty będziesz aktorką. Ty będziesz aktorką.
A
będę, i
I
ja będę...
będę spa, spała w
będę, i będę, a ja, a ja,
A ja, a ja, proszę pani, proszę pani, proszę
bibliotece.
ja,
pani, proszę pani,
Tak?
ja,
a ja będę dyrektorem.
I, a ja będę pa, pa, patrzył na komputer tutaj i będę patrzył, no.
A proszę pani Michał, to cały czas na komputerze to on tylko gra.
Nie. A właśnie, bo nie. Właśnie, bo nie.
A mama mówi, że nie można grać. Nie, że trzeba czytać książki.
A powiedzcie, jak jesteście w bibliotece i wypożyczacie książki, to na ile można je wypożyczyć?
Długo.
Wiecie?
O, no to na bardzo długo można. Można na, na tydzień, dwa, na dwa tygodnie.
A, a cza, cza, czasami można na tydzień, a czasami na dwa tygodnie.
To Joasia wiedziała na ile. Kiedyś.
Joasia na...
Kiedyś wiedziałam.
na...
Kiedyś wiedziała.
Ale to chyba trzeba, jak się przedłuży, potem płacić karę.
Jak się nie przedłuży.
Ja, ja nie ja nie płacę.
Karę? To ja nie, to ja nie będę wypożyczał. To dawaj.
Ale jak się nie zapłaci, jak się nie zapłaci kary, to wezwą kryminalny.
A ja?
No. I mogą aresztować.
Nie.
A jak przyjdą, to ja im strzelnę, jakby chcieli.
Trzeba pamiętać o terminie.
Ja im strzelnę normalnie.
Szczelni.
Ja ich przejadę samochodem.
Strzelnę. Ja, ja.
A ja ugryzę.